Cześć! W związku z tym, że jedną z moich specjalizacji jest wspieranie innych w budowaniu wysokiego poczucia własnej wartości, postanowiłam nagrać cztery bardzo ważne czynniki, czyli aspekty, które tracisz, jak nie zbudujesz wysokiego poczucia własnej wartości. Ja nazywam się Dominika Matczak, jestem trenerem biznesu i przedsiębiorcą od ponad dwudziestu dwóch lat. Jak jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do subskrypcji, bo na tym kanale znajdziesz dużo treści, jak być bardziej, żyć bardziej, zarabiać bardziej, czyli wszystko, co pozwala rozbłysnąć Ci w Twoim życiu, ale nie z punktu widzenia takiego lustra społecznego, tylko odnajdywania takiej drogi, która będzie powodowała Twoją szczęśliwość. I właśnie budowanie poczucia własnej wartości, a raczej wysokie poczucie własnej wartości, to jest jeden z takich czynników, który będzie determinował Twój sukces, Twoje poczucie szczęścia i kilka innych ważnych aspektów. Wypisałam takie cztery, które są istotne i dam Ci też na końcu rozwiązanie, jak możesz sobie poradzić z, z tym elementem, a w tle teraz akurat słyszysz mojego kota, który drapie drapak, więc być może też przyjdą się przywitać, bo na niektórych filmach je widać. Pierwszy bardzo ważny, bardzo ważny aspekt. Jeżeli nie masz poczucia własnej wartości, takiego dziesięć na dziesięć, to automatycznie mm, stawiasz siebie niżej w różnych aspektach, i zawodowych, i prywatnych. I to ma szereg swoich kon-, konsekwencji. To znaczy w momencie, w którym stawiasz siebie niżej, no to automatycznie w pracy nie będziesz wychodzić z inicjat-, z inicjatywami. Będzie Ci trudno wychodzić z, jakby z takim zdaniem innym, zdaniem odmiennym. Będziesz ukrywać swoje zdanie odmienne, jeżeli będziesz mieć niskie poczucie własnej wartości. Jeżeli ktoś Cię skrytykuje, będziesz automatycznie odbierać to bardzo, ale to bardzo osobiście i albo to będzie powodowało Twoją złość, albo to będzie powodowało Twój smutek, czyli zawsze będą negatywne konsekwencje tego krytyki, tak? Bo zupełnie inaczej odbieramy krytykę, jak mamy wysokie poczucie własnej wartości, a zupełnie inaczej, jak mamy niskie poczucie własnej wartości. Z dużym prawdopodobieństwem nie wyjdziesz z inicjatywą o podwyżkę, nie wyjdziesz z inicjatywą o awans. No, bardzo dużo konsekwencji ma to właśnie w pracy, że będziesz stawiać niżej albo się stawiasz niżej, w zależności od tego, jak dzisiaj wygląda twoje, Twój poziom pewności siebie, Twój poziom własnej wartości. Jeżeli chodzi o dom, to ja bardzo często widzę osoby, które mają niskie poczucie własnej wartości, że po pierwsze są w związkach, w których wcale nie czują się szczęśliwe, bo boją się odejść, boją się, że nie znajdą nikogo lepszego. Tak? Na osoby, które mają niskie poczucie własnej wartości, bardzo często, jeżeli to dotyczy kobiet, a, a tutaj na kobietach się skupiam bardziej na tym kanale, ale, ale coraz więcej też tworzę treści dla mężczyzn, Mm, więc z punktu widzenia kobiet to panie bardzo często są sprzątaczkami w domu, tak? Są służącymi, czyli stawiają się w takich rolach, że muszą zasłużyć na miłość, że muszą zasłużyć na uwagę, że nie mogą oczekiwać od domowników podziału pewnych obowiązków ze względu na to, że to jest ich obowiązek. Czyli znowu stawiamy się niżej w pewnej hierarchii, sprawiamy, że nasze relacje są bardzo asymetryczne, a nie symetryczne, co nie oznacza, bo w, bardzo często w domu one nie powinny być symetryczne, ale to jest co innego, jak jest taka asymetria wynikająca na przykład z różnic w dostępnym czasie, a nie asymetria wynikająca z niskiego poczucia własnej wartości. Przykład, jeżeli kobieta nie pracuje, a mężczyzna pracuje powiedzmy, nie wiem, dwanaście godzin go nie ma za, poza domem, to wiadomo, nie ma go w domu, dwanaście godzin jest poza domem, to wiadomo, że podział obowiązków domowych symetrycznie na zasadzie ty masz połowę, ja mam połowę jest nie, nie, nieadekwatny do sytuacji, ponieważ mężczyzna spędza dwanaście godzin za, poza domem, no to asymetria podziału obowiązków w domu jest jak najbardziej naturalna. Natomiast jeżeli dla przykładu obie strony pracują po osiem godzin poza domem, plus dojazdy, czyli powiedzmy po dziewięć nie ma ich razem w domu, no to później symetria podziału obowiązków w domu jest uzasadniona, nie? Czyli to nie jest tak, że asymetria jest sprawiedliwa albo symetria jest sprawiedliwa, albo jedno lub drugie jest niesprawiedliwe. To wszystko zależy od indywidualnych sytuacji, nie da się tutaj jednej kalki przy, przyłożyć do wszystkiego, natomiast do wszystkiego da się przyłożyć jeden filtr. Czy dany podział wynika z tego, że ty się boisz sprzeciwić, czy ty się boisz powiedzieć głośno o tym, co jest dla ciebie ważne, czy ty boisz się powiedzieć, czyli czy ty czujesz, że musisz zasłużyć na wszystko i że pewne rzeczy musisz robić, bo to wynika z twojego niskiego poczucia własnej wartości, czy to jest wynik tego, że, że, że faktycznie jest jakiś taki logiczny podział, nie? I to jest pierwszy taki duży punkt, co tracisz, jak masz niskie poczucie, jak nie masz wysokiego poczucia własnej wartości albo jak masz niskie poczucie własnej wartości. Drugi bardzo ważny punkt to jest taki, że wtedy osoby, które mają niskie poczucie własnej wartości, bardzo często albo A chodzą nerwowe, albo B chodzą smutne, tak? Czyli to, że rezygnujemy z pewnych rzeczy, to, że nie czujemy się godne, nie czujemy się wystarczające i tak dalej, bardzo często prze-, przekłada się na atmosferę i znowu i w domu, i w pracy, i w życiu, i wszędzie. Czyli albo ukrywamy to w sobie, jest to taki przyklejony uśmiech, maska, maska radości, a wewnętrznie nas to bardzo dużo kosztuje. No i wiemy znowu, że to jest ryzyko chorób bardzo wielu, mm, Bardzo wiele raków, nieraków, tych chorób wewnętrznych wynika właśnie z jakichś takich niewypowiedzianych różnych rzeczy, nie zagłębiając się teraz szerzej. Natomiast to może być też ujawnione na zewnątrz i to bardzo często jest tak, że a kobieta nie umie asertywnie określić pewnych rzeczy, które są dla niej ważne, ale wchodzi już wtedy albo w uległość, albo w agresję, tak? Czyli wszystkie postawy, które nie są asertywne, o asertywności to w osobnych, um, w osobnych nagraniach mówiłam, mówię i będę mówić. W opisie też masz jeden link do, do asertywności, czyli takiego ważnego kursu, który możesz sobie przepracować. Jeżeli kobieta, jeżeli mężczyzna, jeżeli człowiek nie ma wysokiego poczucia własnej wartości, to bardzo często wychodzi z asertywności i przechodzi do uległości, do biernej agresji albo do agresji. Tak? Bo trudno jest być mm, asertywnym, jak się nie ma wysokiego poczucia własnej wartości. A tak naprawdę jednym z czynników głównych do tego, żeby być właściwie asertywnym, czyli mądrze asertywnym, czyli prawdziwie asertywnym, a nie pozornie asertywnym, bo niektórym się wydaje, że asertywność to jest umiejętność mówienia nie, to jest właśnie wysokie poczucie własnej wartości, tak? Mm, czyli nerwowość, smutek, te wszystkie takie emocje, które się udzielają i wpływają na atmosferę w domu, na atmosferę w pracy, znowu na osiągnięcia, na relacje, na poziom szczęśliwości, na te wszystkie rzeczy, mm, to, to ma bardzo duży wpływ. Trzeci czynnik to jest to, że dajemy później taki przykład. Bardzo często dajemy przykład takich postaw uległych albo agresywnych. Jeżeli ktoś ma dzieci, to to jest szczególnie duża odpowiedzialność, albo pracuje z dziećmi, bo to też nauczyciele, przedszkolanki i tak dalej, to się później wszędzie, a wszędzie odbija. To jest bardzo, bardzo, ale to bardzo duży rykoszet, czyli nasza postawa, nasze niskie poczucie własnej wartości powodują takie, a nie inne konsekwencje w naszym zachowaniu i automatycznie dzieci, które są w naszym otoczeniu, tym przesiąkają, tak? Albo nasze dzieci, albo pośrednio nasze dzieci, jeżeli pracujemy w zawodach takich nauczycielskich i to ma przeogromny znowu wpływ na to. No i oczywiście czwarty, czwarty punkt, o którym już trochę zaczęłam mówić, no to jest generalnie zdrowie. Dlatego, że niskie poczucie własnej wartości powoduje bardzo często wyższy poziom stresu, właśnie nawet reakcji. Jak ja pracuję z różnymi osobami, to bardzo często widzę to na poziomie tej krytyki, o której już wcześniej mówiłam, na poziomie stresu nadmiernego różnymi wydarzeniami, bo na przykład właśnie, że sobie ktoś nie poradzi, że jakaś sytuacja na zewnątrz się dzieje, tak jak były pandemie, wojna, cokolwiek, to osoby o wysokim poczuciu własnej wartości mają większe takie poczucie sprawczości, że one bez względu na to, co się wydarzy, to sobie poradzą, tak? Czyli mam poczucie, że mogą się różne rzeczy zawalić, ale ja sobie dam radę, znajdę rozwiązanie, wymyślę coś. Jeżeli ktoś ma niskie poczucie własnej wartości, to wchodzi w rykoszet tego, że włączają się lęki, włączają się obawy, włączają się niepewności i to wpływa na poziom kortyzolu, poziom stresu. Jest udowodnione, że się odbija bardzo, czyli to jest jeden z głównych czynników chorób, to jest poziom stresu, tak? Jak sobie poczytasz badania na ten temat, to poziom stresu powoduje przeogromne spustoszenie w organizmie, tak? I to automatycznie wpływa później na, na całość. No i tak naprawdę podsumowując te cztery punkty, to wszystko sprowadza się do tego, że bez poczucia własnej wartości m, trudno jest być spełnionym, trudno czuć się szczęśliwym i trudno być zdrowym. To jest taki, taki też bardzo duży wniosek, dlatego że to ma po prostu efekt domina automatycznie włącza, czyli wpływa na nas, wpływa na nasze otoczenie, wpływa na naszą pracę, wpływa na nasze związki, wpływa na nasze dzieci, wpływa na całe nasze jestestwo. I gdybym miała określić jedną z kompetencji, taką, jedną z takich obszarów fundamentalnych do przepracowania, to właśnie jest to poczucie własnej wartości. Dlaczego? Dlatego, że jak je zbudujemy, to automatycznie zupełnie inaczej układają się nasze, nasze wszystkie obszary, tak? Czyli mamy więcej odwagi, mamy mniej lęku, mamy mm, zupełnie inaczej jesteśmy w stanie siebie promować w różnych środowiskach, ale także bez lgnięcia po prostu budować relacje, wychowywać dzieci w większym spokoju, pewności i dając im a, dobre wzorce. No ogrom, ale to ogrom konsekwencji, gdy tego nie mamy i ogrom benefitów, gdy to mamy. I teraz, bardzo ważne, nieważne jest to, jaka jest dzisiaj, czyli jaka jest Twoja przeszłość. Ja to często powtarzam i być może to już słyszałaś na, na tym kanale, że Twoja przeszłość Cię nie definiuje. Twoja przeszłość mówi o Twojej przeszłości, ale nie o Twojej przyszłości, tak? Czyli tylko Twoja teraźniejszość mówi o Twojej przyszłości. Czyli bez względu na to, co się wydarzyło w przeszłości, czy coś zrobiłaś, nie zrobiłaś, czy umiałaś, czy nie umiałaś, czy ktoś Cię skrzywdził, czy, mm, czy, mm, czy wydarzyły się różne sytuacje w Twoim życiu. To już jest przeszłość. Jak skupisz się na teraźniejszości, to ukształtujesz Twoją przyszłość. Więc jak chcesz się sensownie skupić na teraźniejszości, to wypracowanie swojego poczucia własnej wartości jest bardzo ważnym elementem. I to jest kompetencja, to jest zasób taki do, wypracowywalny. Czyli, czyli są rzeczy, z którymi się rodzimy, Ale są rzeczy wypracowywalne. I kompetencja, czyli poczucie własnej wartości jest rzeczą, którą możesz wypracować i zależy ona tylko od Ciebie. Bo zwróć uwagę, że jeżeli ktoś Ci powie komplement, to od jednej osoby przyjmiesz i powiesz ok, dodaje mi to i w ogóle, a od innej osoby już miała, mm, ale to nieistotne, bo to powiedziała tamta, a nie inna osoba. Więc to Ty decydujesz, które komplementy są dla Ciebie istotne, które nie, która opinia jest dla Ciebie istotna, która nie, która krytyka Cię boli, która nie, która Cię motywuje, która, która nie i tak dalej. To Ty decydujesz. No mówiłam, że kotek przyjdzie. A to Ty decydujesz o tym, więc tylko Ty jesteś w stanie to wypracować, przepracować. Natomiast dobra wiadomość, to jest dużo łatwiejsze niż Ci się wydaje, o ile przyjmiesz założenie, że to jest możliwe i pójdziesz sprawdzoną drogą, tak? Dlatego, że możesz wytyczać nowe ścieżki i wyważać otwarte drzwi i tonąć w tonach książek i, i różnych treści i szukać sposobów dla siebie, albo przejść przez sprawdzony system trzydziestu kroków, które jak je przepracujesz, to automatycznie mm, zobaczysz ogromny wpływ na siebie. Musisz je tylko przepracować. I te trzydzieści kroków, do których ja Cię zapraszam, to jest element mojej ponad dwudziestoletniej pracy z tym tematem, właśnie na poziomie tego, że ja robiłam różne działania na, szko- na salach szkoleniowych i w online, a sprawdzające, co jak działa, co wpływa na drugą stronę, a co, co jest efektywniejsze. I te trzydzieści kroków to jest wypracowany już taki system, który jest zoptymalizowany. I co więcej, Ty nie będziesz dostawać codziennie maili z nowym zadaniem, tylko sama sobie nadasz ten rytm. To znaczy dostaniesz maila z pierwszym zadaniem na pierwszy krok, a jak zrealizujesz, to automatycznie odpowiesz, bach, tak? Czyli uruchomisz sobie kolejny krok i kolejny, i kolejny, co oznacza, że możesz nadać sobie tempo, możesz zrobić pewne zadania w trzydzieści dni, w trzydzieści dni przepracować sobie ten temat, a jeżeli nie masz tyle czasu albo któreś zadanie będzie sprawiało Ci większą trudność na poziomie tego, że będziesz czuła, że będziesz potrzebowała się mocniej skupić na tym, to możesz się skupić, a nie będziesz mieć poczucia, że, że zawalasz termin, tak? Że coś ci czeka w kolejce, że coś tam jest opóźnione. Więc właśnie dlatego tak przygotowałam, żeby to już też jest wniosek z poprzedniego cyklu, który po prostu był trzydziestoma mailami przez trzydzieści dni. Teraz już wyciągnęłam też wnioski na bazie, bo ja zawsze jest takie powiedzenie, że jak coś robisz dwa razy tak samo, to za drugim razem robisz to gorzej. I ja za każdym razem, z każdą edycją, z każdym działaniem staram się po prostu udoskonalać takimi choćby drobnymi rzeczami, które sprawiają, że procesy są efektywniejsze, bo to, co tutaj wybrzmiewa, myślę, bardzo mocno w tym na tym kanale, że po pierwsze wspieranie innych w rozwoju, pomaganie innym w osiąganiu celów to jest absolutnie moja wielka pasja i moja supermoc i uwielbiam to robić i robię to bardzo skutecznie. A po drugie, mm, zależy mi na tym, żebyś Ty miała po prostu efekty, a nie tylko była w procesie. I to jest też taką moją ambicją, żeby bodźcować, mobilizować i oprócz tego, że w tym kursie nadasz sobie sama tempo, no to będziesz też mieć z mojej strony bodźce, jeżeli byś tam przysnęła za bardzo w realizacjach, to będą po drodze bodźce do tego, żeby, żeby Cię zmobilizować. Zobacz w opisie, tam jest link do szczegółów tego trzydziestokrokowego, trzydziestokrokowego cyklu i pamiętaj też o tym, że jak kobieta się uczy, jest to też były na ten temat badania i bardzo ciekawe kiedyś na ten temat słuchałam refleksje, że a, panowie z całym szacunkiem, natomiast mm, badania mówiły, że jak mężczyzna się uczy, to się uczy mężczyzna. A jak kobieta się uczy, to się uczy cała rodzina. Dlaczego? Bo my mamy to wewnętrzne takie trochę, nie, tę potrzebę takiego korygowania i uczenia innych. I to panowie to widzicie też, nie? Że my tam nieraz nawet niepytane podpowiadamy a, i, i mówimy jak, co, gdzie i w ogóle. Natomiast benefitem tego jest to, że faktycznie jak kobieta w siebie inwestuje i się uczy, to później zyskuje cała rodzina. Więc moja droga, inwestując w siebie, a po prostu inwestujesz w całą rodzinę. Natomiast jak klikniesz w link i zobaczysz, jak symbolicznie wyceniłam ten cykl, to będziesz zachwycona, jak wiele wiedzy, narzędzi i rozwiązań możesz dostać właśnie w tak symbolicznej cenie, bo ja staram się przygotowywać tak procesy, żeby dzięki skali były dla mnie atrakcyjne, a jednostkowo były dostępne absolutnie dla każdego. I to jest taki mój cel. Więc zapraszam Cię do opisu, trzymam kciuki za Twój rozwój. Pamiętaj o tym, że wysokie poczucie własnej wartości jest w zasięgu Twojej ręki, o ile po prostu podejmiesz decyzję, a potem podejmiesz działania, a każdy z tych kroków zapewniam Cię, że bez względu na to, jak bardzo jesteś zajęta, jesteś w stanie znaleźć na niego czas, bo jest tak przygotowany, żeby był możliwy do realizacji absolutnie dla każdego. Ściskam Cię bardzo mocno, podziel się tymi, zasubskrybuj, jeżeli, jeżeli czujesz wartość, że daję Ci w, na, w tych nagraniach i podziel się z osobą, której dobrze życzysz, to z radością będę docierała również do Twoich bliskich z treściami, które mogą im pomóc być bardziej, żyć bardziej, a być może również ze mną zarabiać bardziej. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.